Przed Państwem sensacja XXI wieku.
Dzień dobry Państwu, jak zwykle witam w moim programie Sensacje XXI wieku. To, co dzisiaj powiem, wstrząsnęło całą Europą. A jak do tego doszło, to w tym odcinku Państwu opowiem. Oczywiście w skrócie. Tym pomidorem 3 dni temu moja sąsiadka dostała w twarz. Ten pomidor nie pękł, pękła jej twarz. Przyszła policja. Niestety winowajca gdzieś się ukrywa. Ale nie dla mnie. Co zrobiłem? Zaraz po tym wydarzeniu kupiłem ogórki. W tym samym sklepie, gdzie prawdopodobnie ktoś kupił pomidory. Ale oprócz tego pomidora kupiłem i ogórka. Nie myl mnie, tak? Kurwa, odcinek stracił na wartości. Wyłącz.